Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, widzicie, golfik pod szyję. Niestety, człowiek czasami musi zachorować, ale podsumowanie miesiąca musi się odbyć, więc wybaczcie, że czasami mogę coś kasznąć, albo tak trochę cichszej mówię i trochę mniej będę mówił. Niestety zaatakowane gardło. Tak bywa. Słuchajcie, jak zawsze podsumowanie miesiąca, więc musimy wyjaśnić pewne formalności, kogoś nagrodzić, komuś podziękować i tym podobnym. Słuchajcie, może najpierw zacznę od nagrody głównej czatu. Jak wiecie, to jest PSF Card w kwocie 20 zł. Zaraz dam listę. Słuchajcie, w ten sposób widzicie, kto wygrał. Jeszcze raz, żeby nie było, punktacja. Na pierwszym miejscu, jak widzicie, tu jest zakładka. Na pierwszym miejscu gratulacje Andrzej. Nie wiem, chyba po raz drugi wygrał, no ale kto walczy, ten wygrywa. Więc Andrzej na każdych live'ach był, siedział, rozmawiał i walczył z botami, z innymi konkurencjami. Brał udział w napadach i tym podobnym i zobaczcie, osiągnął pułap 8803 dukaty. W drugim miejscu Janek 7177, trzeci Konrad 4193, czwarta Aga. Brawo Aga, naprawdę od niedawna nas ogląda. Zobaczcie, dziewczyna, czwarte miejsce, wyprzedziła naprawdę wiele osób. Dominik 12.pl już piąte, Mike szóste, Alfismok siódmy, Craftor ósmy, Kostek dziewiąte, dziesiąte amatorski drifter z Bujka. Słuchajcie, dalsze oczywiście nie będę wymieniał, dalsze miejsca, zobaczcie sobie sami. Ja tu zaraz może zniknę z kamerką na chwilę, żebyście mieli możliwość zobaczenia. Gdzie ja tu mam kamerkę? Także na chwilę znikam. Sprawdźcie sobie dokładnie, które miejsce obliczcie. Ja będę pomału, pomału, pomalutku obniżał ten ranking. Także możecie sobie spokojnie, pomalutku liczyć. O, chciałbym obniżyć. O.
Tak się zatrzymuję pomalutku, żebyście mieli możliwość szybkiego liczenia. Najwyżej sobie róbcie pauzy. I po prostu. To jest oczywiście podsumowanie miesiąca. Godziny zostają przedłużone co każdy miesiąc, więc godziny się nie restartują. To jest pierwsza ze stron, tak? Bo mamy jeszcze drugą stronę. Zobaczcie, ile przez miesiąc osób się pojawiło. I mamy jeszcze trzecią stronę. Także jest tych osób, nie będę tych dwóch stron pokazywał. Myślę, że tam jest pierwsza strona, to jest chyba 200 osób. Mogę się mylić, może setka. Nie wiem. Także spora, spora ilość osób. Także gratulacje, Andrzej, jeszcze raz. Oczywiście z Andrzejem jakoś tam się porozumie poprzez Discorda. Myślę, że obgadamy sytuację, w jaki sposób będzie chciał przekazać, czy za pomocą prywatnej wiadomości, czy e-maila, czy co. No wiem, z Andrzejem się dobrze znamy. Także na pewno mam jakiś kontakt z nim, więc na pewno dostanie tego PaySafe Carda jutro. Znaczy jutro, no myślę, że 2 października, bo nagrywam wieczorami, wieczorem nagrywam 1 października. Niestety do południa byłem u lekarza, potem troszeczkę zajęcia i niektóre na kompie. Wieczorem spokojnie, po prostu córka nie przeszkadza. Nagrywam ten live'ik. Ten live'ik, co ja z tymi live'ami, kurde. Ten odcineczek podsumowujący miesiąc. Także na pewno 2 października zostanie mi przekazana nagroda. To jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca, mogę wam jeszcze pokazać, kto ma najwięcej godzin. 113 Janek, 107 Magda, 103 Andrzej, Konrad 72. To jeśli chodzi o ranking godzinowy, możecie sobie zobaczyć tak mniej więcej tą tylko listę. Może znowu kamerkę. I o, także widzicie mniej więcej kto ile ma godzin na pierwszej, można powiedzieć, połówce strony. Dalej nie będę przewijał, myślę, że to w czasie czatu, w czasie live na czacie możecie sprawdzić dokładnie, ile macie godzin, a którzy jesteście, no wybaczcie, no tutaj nie będzie podsumowanie, jest tylko 8 osób, a kolejne osoby, no niestety, no nie są zaliczane, bo ten ranking, zobaczcie, ten ranking jest długi, tutaj są dwie strony, tylko że tu już są osoby tylko, które wpadły na chwilę, przywitały się albo w ogóle nie były, tylko po prostu zajrzały i tylko tyle, więc zapamiętało ich. <coughs> <coughs> Albo po prostu nie uzyskały pełnej godziny, tak? Pełnej godziny, może tam 20 minut były na live'ie, czy 10 minut, ale pełnej godziny nie uzyskały aktywności. Dobra, słuchajcie, to jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca, jeśli chodzi o Dukaty, gratulacje jeszcze raz Andrzej. Teraz słuchajcie, trzeba podsumować firmę, oczywiście też podsumowanie miesiąca, trzeba tutaj pogratulować niektórym osobom wytrwałości. Także słuchajcie, to jest podsumowanie za wrzesień, jeśli chodzi o liczbę kilometrów, jak widzicie, Andrzej 50 793 km w miesiącu, pierwsze miejsce na firmie. Gratulacje Andrzej, naprawdę bajeczny wynik. Ja tylko mam tutaj ustawiony limit 10 tysięcy kilometrów. Jak widzicie, tutaj jest progres tylko 10 tysięcy do zrobienia. Andrzej zrobił aż 50, czyli pięciokrotnie więcej niż było potrzeba. Naprawdę gratulacje Andrzej. Pierwsze miejsce, no czyli tu nagród nie ma. Na razie nagród nie planuję w firmie. Chociaż może niedługo będą jakieś nagrody, ale nic nie mówię. Na razie po prostu bawimy się, jeździmy dla zabawy, żeby to nie była taka rywalizacja na siłę. Druga Magda, 41 638 km, naprawdę świetny wynik. Janek trzeci, 35 280 tysięcy kilometrów, też świetny wynik, trzykrotnie przebity, prawie 3,5-krotnie przebity normę. Konrad 30 057 km, ja 24 961, Łód 11 251, Mati, który do nas dołączył niedawno. To dosłownie Mati, nie wiem od kiedy tu, od 5 dni, od 6, 5-6 dni miał do zakończenia miesiąca, zobaczcie, 7469 kilometrów. Naprawdę. Szacunek dla ciebie, że no ja ci powiedziałem, że osoby, które wbijają w danym miesiącu, mają ulgę, tak? No chyba, że ktoś bije na początku miesiąca, no to sorry, no ale Mati naprawdę miał tylko 5 dni, więc pozwoliliśmy mu, że niech te 5000 spokojnie by zrobił, będziemy zadowoleni, zrobił 7,5 tysiąca w ciągu kilku dni. Naprawdę, gratulacje Mati za wytrwałość pod sam koniec miesiąca. Oczywiście Maciejosa już na nami w firmie nie ma, Kocura też nie ma, Alfie Smoki Malkiego też u nas nie ma już w firmie, niestety z niektórymi się pożegnałem już w tamtym miesiącu, niestety przerzuciło ich, bo wyrzuciliśmy ich we wrześniu, więc we wrześniu ich wyrzuciliśmy na początku września, ale zaliczyło jeszcze jako wrzesień, więc niestety Malki i chyba Kocur to są osoby, które, czy Alfie chyba to są osoby, To są osoby, które zostały wyrzucone na początku września. Maciej sam odszedł w ciągu miesiąca, w połowie miesiąca. Kocur został wyrzucony w połowie miesiąca. Niestety 17 km w ciągu pół miesiąca, 15 dni, to nie jest zadowalający wynik. I w ogóle z nim nie mieliśmy kontaktu w ogóle formalnego, także nie odpisywał na informacje tutaj jednego z administratorów firmy. No niestety, no jeżeli ktoś nie zechce przez po prostu kilka dni nie odpisać informacji, czy będzie jeździł, czy nie, no to niestety z taką osobą musimy się pożegnać, gdyż nie wiemy, co z nim się dzieje, tak? Także tak wygląda, jeśli chodzi o kilometry w firmie. Co jeśli chodzi o statystyki firmy, tak? Już sprawdzamy statystyki firmy na wrzesień, które miejsce zdobyliśmy. Myślę, że będzie to bardzo duże. Zobaczymy na Polskę. Zobaczymy siebie. Które miejsce? 27 miejsce. Słuchajcie, przejechaliśmy 204 180 kilometrów. Naprawdę świetny wynik, 27 miejsce. Walczyliśmy tutaj z osobami, które <coughs> były w pobliżu, z Deltą Logistics Trans. Nie wyprzedzili nas. Także naprawdę bardzo gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do tak świetnego wyniku. 27 miejsce, zwłaszcza że jeździliśmy tylko w parę osób, to dosłownie świetny wynik, tak? O, słuchajcie, patrzcie, w ile osób, to jest taka aktualna, wrzesień. Przypuśćmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 osób plus te kilometry Maciejosa, 2000, to jest prawie 7,5 osoby, no. <coughs> Przyjmijmy, że <coughs> Maciejosa możemy zaliczyć jako połówkę, no te 2000 kilometrów dołożył się do firmy. No ale to nie jest ten pułap 5000 nawet przekroczony, więc 1/4 pułapu zrobił, to taką połóweczkę mu damy osoby może, więc też się dorzucił oczywiście. Dziękujemy za te 2700 kilometrów, ale no pozostałe osoby naprawdę gratulacje, którzy przyczynili się do tego fajnego, super wyniku 27 miejsce na, szczerze mówiąc, na ile? Nie mam pojęcia zielonego. Zaraz sprawdzimy. Nie biorę na świat, bo to wiadomo, że na świecie to jest tam masa ludu, masa firm. Na Polskę zobaczymy. Mamy 27 miejsce. A, to jest wrzesień. Październik, znaczy się. Wrzesień, dawaj. Mamy 27 miejsce na ostatnią, piątą stronę. Słuchajcie, na 456 firm.
Wiadomo, są firmy, które zrobiły tylko 1 kilometr, tak? Są jakieś firmy, które zostały utworzone 2 kilometry. Nie mam pojęcia, co to za firmy, 2 kilometry, 4 kilometry, 5. <clears throat> Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest sens tworzenia firmy z przejechaniem. Jeżeli to tworzy jej właściciel, to nawet właściciel niech pokaże, że zrobi dużo kilometrów, a nie tylko 10, 8. W jaki sposób tu chce zachęcić osoby do swojej firmy. Także słuchajcie, dużo firm, mało kilometrów są na początku, ale 400, tam było ile? 456 firm na stylu, mamy 27 miejsce, naprawdę brawa dla was. Ja muszę się szybko napić, bo jednak gardło wymięka. Także to jeśli chodzi o firmę, naprawdę gratulacje. Przewiniemy sobie szybkiego. 27 miejsce, naprawdę, naprawdę świetne miejsce dla mnie, naprawdę. Ja nie walczę tutaj o pierwsze miejsce, tak. Pierwsze oczywiście gratulacje <coughs> dla Nomada. <coughs> Tak jak mówiłem, chory. Także gardło już pomału wysiada. No niestety, muszę trochę ograniczyć gardło, także na Discordzie będę rzadko mówił, wybaczcie, w ciągu tygodnia, do końca tygodnia. I nie będzie live'ów, nie będzie odcinków, wybaczcie, muszę to gardło naprawdę wyleczyć i nie przesilać go. <clears throat> Także gratulacje dla Nomada. Son of Anarchy wygrało ten miesiąc. No tam mają dużą ilość osób, także walczą, walczą o te pierwsze miejsce. Dla nas najważniejsze to jest Friday jeżdżenia. Więc 27 miejsce z samej Friday jeżdżenia, naprawdę wyśmienite miejsce, dziękuję serdecznie. To jeśli chodzi o podsumowanie. Także słuchajcie, że tak zrobimy. Ja serdecznie dziękuję za ten wspaniały miesiąc wam, za wspólną jazdę na ETS-ie, wspólne live'owanie. Tutaj zwłaszcza, że przeszliśmy chyba we wrześniu, tak, we wrześniu przechodziliśmy ten kanał ze starego, znaczy z nowego kanału, który utworzyłem w maju, na ten stary kanał, więc tutaj była taka przejściówka troszeczkę, chyba to robiłem we wrześniu, tak, myślę. Pamięć już nie ta, wiecie, już ten wiek. <laughs> Także naprawdę dziękuję za uwagę, słuchajcie, także zapraszam do firmy oczywiście, link będziecie mieć w opisie. Jeździmy po prostu dla zabawy, bawimy się, nie robię na razie żadnych konwoi, gdyż różne osoby pracują różnie, uczą się weekendowo. Niektórzy pracują gdzieś za granicą, więcej pracy, inne godziny pracy. Ciężko zebrać tutaj osoby wszystkie do konwoju.
Więc jak się uda coś zrobić, jakiś konwój, gdzie naprawdę większość będzie miała osób chęć, to zrobimy na pewno konwój jakiś taki firmowy. Na razie nie przymierzam się, gdyż jak wiecie, niektóre osoby naprawdę nie mogą z nami czasami zagrać, bo mają jakieś inne prace. Albo szkoła, albo różnie w tygodniu, albo pracę. Tak jak ja mam różne 3 zmiany pracy, więc różnie pracuję. Także naprawdę dziękuję serdecznie wszystkim członkom firmy. Dziękuję wszystkim za walkę na czacie. Myślę, że następne walki na czacie będą dalej trwały. Tutaj ostro niektórzy grali. Jak ktoś nie wie, o co chodzi z tymi minigierkami czy z walką na czacie, jeśli chodzi o komendy, zapraszam do filmiku na moim kanale. Jest już, zapomniałem, że on był na starym kanale, więc już teraz na tym kanale wstawiłem ten filmik o informacji o komendach i dukatach, jak się zbiera, jak się gra w minigierki. Także zobaczcie sobie, jak to nie oglądał, żeby wyjaśnić, w jaki sposób dodać piosenkę, w jaki sposób, jakie komendy dodać. Także naprawdę zapraszam. I tyle, słuchajcie. Ja już wymiękam dzisiaj. Idę odpocząć, komputer odstawiam. Może jeszcze tylko wyrenderuję ten filmik, wstawię, to se rano zobaczycie. Chyba że ktoś jeszcze w nocy zobaczy. Nie wiem, wstawię to po 24 pewnie. Więc także gratulacje dla wszystkich. Dziękuję jeszcze serdecznie wszystkim członkom firmy, którzy zaszczycili do nas, którzy grają, którzy jeżdżą. I widzimy się na live'ach, tak? Także ja się leczę, wybaczcie. Akurat nawet mam zwolnienie lekarskie z pracy, także do końca tygodnia na L4 siedzę i nie ma bata, żebym zrobił tu jakiegoś live'a, żebym tutaj krzyczał na was, bo już nawet taki 15-minutowy teraz filmik już trwa ponad 17 i już mnie po prostu męczy. <coughs> I <coughs> doprowadza do tego, że muszę się napić, bo gardło już jest naprawdę zaatakowane. Ach, także serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę. Trzymajcie się, widzimy się na live'ach. Do zobaczenia. Pa!